Yy, Deemz na traku dzieciaku, Szpaku i Mata pokolorowana. A może by... Yy, chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Tam, ne, ne, pam. Sprawdźmy. A kto to robił? A no tak, Deemz, no tak. Chociaż nie, nie, Woja spa. Czekaj, nie. Nie, Deemz robił muzykę, dobra. A produkcja to jest filmowa. A nie producent. Deemz po prostu robił im beat. No dobra, bo.
Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life. Yeah. Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat.
Ale jamerek.
Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
Tam, tam, da, ta, da, ta, pa, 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 pa.
Yeah. Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat.
No taka rodzina nutka, jedziecie nad wakacje.
Czemu mnie nie lubili?
Mój life, mój life.
Przecież byłem dla nich miły. Proszę, daj mi siły. Albo polej tequili, bo mam jedno życie, więc mi daj, Boże, jeszcze więcej chwil słodkich jak Ferrero Rocher. Nadal noszę dużo bólu i choć może nie widać, to ciągle we mnie siedzi. Jest jak moja Akira, to Antarktyda czy P L. Muszę być zimnym skurwielem, bo wezmą co moje dla siebie, a te dziewczyny chcą miłości na zawsze, nie na chwilę. Ten świat pojebało, ja udaję, że nie widzę.
Taka, jedziesz na, nad morze, puszczasz to mamie na głośnicę.
Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life. Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat. Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
No.
Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat.
A faktycznie. Deemz Mata Gugu.
Wyłączysz na chwilę, bo jakiś komar w moich słuchawkach się
Powiedz, jak mogę zatrzymać czas.
Co to?
odpalił.
Wyłączysz na chwilę, bo jakiś komar w moich słuchawkach. Zostaw.
Byliśmy tacy młodzi, kiedy pierwszy raz mówiłem ci, że chodzi mi o więcej niż hajs. Mówiłem ci, że chodzi mi o więcej niż mamie. Serio chciałem więcej niż mam. Miałaś tylko jedno zadanie, po prostu uwierzyć w mój plan. Yeah, musiałem postawić na swoim i zrobić to, co mi mówili, że nie wyjdzie, jak nie zrobię tego jak oni, ale pomylili się. Yeah, nie składam broni, nie, dopóki piłka jest w grze, a bramki są dwie. Moi żołnierze są ze mną, gdy idę na A, idę na B. Kolorowa
O! Counter-Strike reference! Widziałeś to? Counter-Strike reference!
są dwie. Moi żołnierze są ze mną, gdy idę na A, idę na B. Kolorowa wódka i T H C w bibułkach. Zostaję tu do jutra. Mała, proszę, nie bądź smutna, bo leci akurat twoja ulubiona nutka.
<laughs> Albo Valorant, tak.
Yeah.
Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci.
No taka nutka do pochillowania, ale nie jest zła, jest fajna melodycznie. Fajna nutka, no. E, to idealnie pasuje pod tą piosenkę. Co to jest?
A co to za gówno?
<laughs> Jezu, to jesteś takim chamem.